Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem fomeber, to jest kolejny odcinek z Grida dwa tysiące dziewiętnaście. Przechodzimy już do tak naprawdę przedostatnich wyścigów finałowych z ostatniej kategorii. Czekają na nas trzy rundy. Czy my to jedziemy? Lancią? Nie pamiętam, powiem szczerze. Oj, czekajcie. My tu, ja tu muszę coś kupić, czekajcie. Lancia jest cięższa. Ten ma niewiele mniej mocy. Um, moment. Nie wiem, czemu ten jest z wykrzyknikiem, że co, że to jest numer jeden? No, faktycznie. Tak by to wychodziło, nie? Że, nie wiem, jakby gra nam podpowiada. No ten jest najlepszy. Dobra. No i wybieramy go. Ciekawe, ciekawe, kurde, że jeszcze na koniec musieliśmy auto kupić. Czyli będziemy jechać nowym autem, którego ja nie znam. Eee, z pierwszej pozycji startuje to nasz kolega, a my... Kuźwa, prawie na samym końcu. czternasta pozycja. Jak tutaj wygląda tor? No, ciekawie. Deszcz o zachodzie, trzy przecinek dwa kilometra, no i dosyć sporo zakrętów, więc miejmy nadzieję, że będzie, będą te okazje na wyprzedzanie.
Zaraz rozpocznie się pierwsza runda. Kristen, co o tym wszystkim sądzisz?
Nie dowiemy się, co sądzi, bo... Dobra.
Wystrzelili z pozycji startowych.
Dalej, dalej, auto Fomebera. A mój! Szalony. Dobrze, dobrze. O, elegancko. Gościu, blokujesz mnie. Aj! Ma tendencję do ślizgania się, trzeba uważać. Oj, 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 to właśnie to, co mówiłem. Dobra, cofnijmy cały łuk, bo też tutaj za ostro poszedłem. A mój, o.
Dobre wykonanie, czysto po zewnętrznej.
Dawaj go, kurde. Mamy najlepsze przyspieszenie ze wszystkich. No, oprócz tych, którzy jadą tym samym autem oczywiście.
Dzięki gościu, że mi zostawiłeś tyle miejsca. Ja to sobie wykorzystałem. I już lecimy dalej. Fajny, przyjemny odgłos, stare autko. Trochę długo biegi zmienia. Nie wiem, czy to jest manual, czy automat.
Okrążenie drugie.
Świetne pierwsze okrążenie. Prowadzisz.
Ale jest klimat, jest klimat tego auta, no. Za ostro. Oni są daleko za mną, a odgłos tych silników jest taki, jakby byli zaraz za mną, nie? Tak słychać. Nie utrzymałem auta w linii, niestety. Ale to i tak nie szkodzi, bo mamy w dalszym ciągu sporą przewagę. No tam jeden tak wyskoczył do przodu. Poza peleton. Okej, długie są te okrążenia, powiem szczerze. Sporo zakrętów zagmatwane.
Finałowe okrążenie. Nie oddawaj przewagi.
Kurde, ten jeden naprawdę od-, odskoczył od tego peletonu, nieźle. Próbuje chyba mnie dogonić. Ale nie uda mu się to.
No przy tym deszczu to ewidentnie F P S-y spadają. No i meta. Całkiem nieźle poszło, ale trochę długo, pięć minut. Ale fajne auto. Całkiem dobrze się jedzie, chociaż lepiej by było, jakby nie było deszczu, nie? To z pewnością. No ale co, startowaliśmy prawie z ostatniej pozycji, a mimo to żeśmy się wysunęli e, do przodu. Na pozycję pierwszą i skończyli. Wow! Pierwszy raz widzę taki tor. Cztery okrążenia. dwa przecinek dwanaście kilometra. Masakrycznie dziwny. Taki kurde prostokąt z małym kwadratem. Czy też drugim prostokątem. Która to pozycja? Tutaj jest na drugim nasz, my z siódmej. No to nie jest źle.
Nadal mamy fanów, którzy szukają na trybunach dobrego miejsca do oglądania zawodów.
W połowie stawki. Poszli. Kto jest na mnie i za co zły? Nikomu nic nie zrobiłem, a już jest ktoś na pomarańczowo.
Atakuj po wewnętrznej.
Elegancko. Już na, na, na drugim zakręcie. Pierwsza pozycja.
Nie udało się utrzymać wszystkich czterech kół na ziemi, ale...
A, szybko to idzie. Na pewno szybciej niż poprzednio.
Dobry start. Trzymaj przewagę.
Kontakt ze scenerią.
Kurde, ten gość jest dobry, nie? Ten, co tak znowu peleton opuścił. Nie wiem, czy to jest ten sam, bo nawet nie patrzyłem na nazwisko wcześniej. No ale ciśnie gościu, kurde. To trzeba przyznać. Muszę cały czas być skupiony, jechać na sto procent, bo kurde, no nie wiem, czy tu nie mam zagrożenia z jego strony. Przypadkiem.
Dobrze, właśnie udało ci się pokonać pierwszą połowę wyścigu.
Szajze! Szajze!
No, niedobrze.
Damn! Dobra.
Ostatnie okrążenie. Kto sięgnie po zwycięstwo?
Nie oddawaj prowadzenia. Ostatnie okrążenie.
Nikt nie ustępuje i jest kontakt. No, ledwo utrzymuje koła na nawierzchni.
Ten gościu jest daleko, nie? Raczej już nas nie dogoni. Zresztą z każdym okrążeniem chyba zwiększałem jednak minimalnie tę przewagę. No i dobra.
No i ostatni wyścig, trzy okrążenia, wow, sześć ponad kilometrów. Słońce, znaczy zachód słońca, nie? Czemu mnie dali na dalszą pozycję jakąś? Za co? Na ostatniej pozycji?
Tak więc zmierzamy do ostatniej rundy, gdzie wszystko się rozstrzygnie.
No nieźle.
Kristen, ja... A zdaje się, że wyścig zaraz się zacznie.
Trochę to potrwa. Ja bym obstawiał dziesięć minut, bo bardzo długa trasa, trzy okrążenia i nie za szybkie auta. Ale to się wszystko jeszcze okaże.
Przebija się po wewnętrznym. Świetnie wykorzystuje. Szybki i płynny manewr. Świetna technika jazdy. Świetnie chowa się za tym pojazdem.
Noż! Dobra, nie cofam, bo nie wyszło to najgorzej. Ale gościu mi kurde zajechał drogę. Zamiata dupą kurde ten biały.
O, i tam się kierowca blokowego.
Kurde no. Tu będzie ciężko wyprzedzać. Dyskwalifikacja. Za coś takiego to jest po prostu ham, chamstwo kurde w biały dzień. Get your ass off here!
Fucking bloody bastard! Co za gość! Niepotrzebnie w prawo odbiłem. Chciałem go zablokować i skończyło się jak skończyło.
No to drugie okrążenie. Utrzymujesz tempo.
Power! Kurde, ten pierwszy nam jak odskoczył. Niedobrze. Chociaż to i tak jest ostatni wyścig. W dwóch pierwszych byliśmy na pierwszym miejscu, więc wydaje mi się, że w klasyfikacji ogólnej, nawet gdybyśmy zajęli tutaj to trzecie miejsce albo drugie, to i tak będziemy na pierwszym. Ale zobaczymy. Na razie skupienie, kurde, żeby go dogonić. Drugi jest już w zasięgu ręki tak naprawdę. Gorzej z pierwszym, bo go nawet nie widzę aktualnie. No dobra, widzę już go.
Prędkość.
Tego trzeba, kurde, w odpowiednim momencie. Może teraz? Oj nie. Nie, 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 nie. Dobrze, dzięki, dzięki, dzięki. Przytrzymał mnie. Ale straciliśmy przez to kolejne sekundy do tego pierwszego. Ale jest jeszcze jedno okrążenie, więc yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Pełna moc. Z górki, kurde to. Tam trzeba będzie jednak troszeczkę zwolnić. Tym driftem dużo straciliśmy. Wróćmy to. Bardzo dużo. Tutaj bardzo źle to wyszło. No i zobaczymy.
To finałowe okrążenie. Wepchnij się trochę naprzód.
Będzie piękne okrążenie.
Zobaczymy, czy wystarczą. Czy sześć kilometrów wystarczy, żeby dogonić gościa. Te drzwi mi się otwierają. Kurde. Ja pierdzielę, z jednej i z drugiej strony mi latają.
Jak zwykle źle zakręt wzięty do jasnej cholery. Nie lubię tak jeździć, jak te linie są, przynajmniej nie zawsze. Mmm, ciężko. Chociaż... Nie. Zostały dwa zakręty, na których mógłbym go wyprzedzić. Na tym się mogę zbliżyć. Ale to jest za mało.
Ląduję po swojej stronie.
Power! Kurde! Jak to się stało? Przecież ja mam lepsze przyspieszenie od gościa, no. Dobra, niech będzie. Ja nie wierzę. Jak on wystrzelił jakieś kurde nitro włączył, czy co? Eee. Ach, dobra. Kurczaki. Ale emocje na koniec. O. Pierwsze miejsce, tak czy siak, kurde, tak jak mówiłem. Elegancko. No i dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie, serdeczne za obejrzenie go. No i oczywiście zapraszam już do ostatniego. Trzymajcie się. Pa, pa.